Uwaga! Ten film zawiera spoilery do Miraculum Biedronki i Czarnego Kota sezonów pięciu wszystkich. Także jak ktoś nie widział, to dobrze to będzie nadrobić, bo tu omawiane są dosyć spore szczególiki. Względnie moją serię omawiania każdego odcinka po kolei. Dobra, będzie tej autoreklamy. Przejdźmy do zmontowanej na szybko czołóweczki i zaczynamy. Jak to nie jest zrobione? Miracula. Miraculum Biedronki, czyli magiczne biedronkowe kolczyki wykorzystywane przez superbohaterkę zwaną Biedronką. Plaga biedronek, normalnie jak azjatyckich, ale dzięki temu wiecie przynajmniej o czym na pewno mówimy. W każdym razie, jest to jedno z dwóch najważniejszych mirakulów z chińskiej szkatułki. No i mocą Miraculum Biedronki jest szczęśliwy traf, który brzmi dosłownie jakbyście kupowali jakiś los na lotku. I to w sumie się zgadza, bo w końcu Biedronka dzięki niemu dostaje przedmiot losowy, totalnie wydawałoby się bezsensowny przedmiot, który jednak mimo wszystko doskonale się sprawdza w danej sytuacji. Bo z niego właśnie Biedronka korzysta, żeby pokonać złoczyńców. I w sumie wydawałoby się to takie cholernie oczywiste i po cholerę ja wam o tym mówię, ale jest jeszcze kilka rzeczy do rozpakowania, bo moc Biedronki nie jest aż taka oczywista i wydaje się trochę dziwnie zorganizowana. Zacznijmy oczywiście od tego, że moc szczęśliwego trafu to nie jest wszystko, bo poza tym mamy jeszcze moc niezwykłej Biedronki, która to pozwala naprawiać szkody po walce ze złoczyńcami. No i dodatkowo moc oczyszczenia zarówno akum, jak i później amoków, dzięki czemu nie dzieją się dziwne rzeczy, o których nie wiemy praktycznie nic, bo wydarzyły się tylko raz. Czyli Biedronka ma takie dosyć zdolności wielofunkcyjne, ale jeśli dobrze pamiętacie, to mówiłem, że to jest jedno z dwóch najpotężniejszych mirakulów z chińskiej szkatułki, z tych dwa najważniejsze. Więc o ile oczywiście Miraculum Czarnego Kota omówię później, tak już się w tym momencie możecie zastanawiać, że w takim razie dlaczego Czarny Kot nie ma takich wielofunkcyjności. I wy już dobrze wiecie dlaczego, ale ponieważ w tej serii nie zajmujemy się jakby narracją serialu, tylko logicznym rozłożeniem na czynniki pierwsze działania Miraculów poszczególnych, to oczywiście nie będę się czepiał o marynocentryzm, ale z początku jak mamy ten zestaw Miraculum Biedronki i Czarnego Kota, to można pomyśleć, że Biedronka jako jest symbolem szczęścia, a Czarny Kot jest symbolem pecha, więc no można pomyśleć, że o to w tym chodzi i szczęśliwy traf faktycznie nas na to naprowadza, że losuje nam coś, co akurat nam przyniesie szczęście, a kotaklizm rozwala wszystko, co, czego się tknie, no czyli pech, no to się zgadza. Ale już od nuru w początkach dowiadujemy się, że to nie jest ten trop, że chodzi o to, że Miraculum Biedronki ma moc tworzenia.
Czarnego Kota moc niszczenia, ale to wiadomo, ale to później. Co rzuca na zdecydowanie inne światło, bo w takim razie jak to ma się do tego, jak działa szczęśliwy traf? Powtórzmy. Biedronka dostaje pozornie bezsensowny przedmiot, który przydaje się akurat jej w tej sytuacji. Jak to się ma do faktycznej mocy tworzenia? Znaczy oczywiście tworzy jakiś przedmiot i tu się wszystko zgadza, ale właśnie o to mi chodzi. To tworzenie przedmiotów jest klucz całego Miraculum, bo w Panu Gołębiu siedemdziesiąt dwa Biedronka z pomocą oczywiście Rudej Kitki dowiaduje się, że to nie chodzi o to, żeby tworzyć losowe przedmioty, że tak naprawdę Biedronka może tworzyć wszystko, co jej się żywnie podoba. I w ten sposób od tego momentu zaczyna tworzyć talizmany chroniące przed akumami. O nich za chwilę, bo tu też mamy do czynienia z dziwnościami. I wiecie, to też nie jest fakt, że od momentu jak Ruda Kitka jej otworzyła ten portal w głowie, że możesz tak naprawdę z pomocą tego Miraculum tworzyć to, co ci się żywnie podoba. I ogranicza się tak naprawdę tylko wyobraźnia. I jakby się tak zastanowić, to Biedronkę faktycznie chyba ogranicza wyobraźnia. Bo o ile faktycznie Biedronka, która do końca nie była zaznajomiona ze zdolnością działania Miraculum, mogła tworzyć losowe przedmioty i mogło to być spowodowane tym, że Biedronka chce po prostu pokonać złoczyńcę. Nie ma konkretnego planu, tylko chce pokonać złoczyńcę, więc szczęśliwy traf wychodzi temu naprzeciw i daje przedmiot, który faktycznie jest potrzebny do pokonania złoczyńcy. A jak ma to zrobić? No to już nie zostało sprecyzowane, musi sama kombinować. Ale później, w momencie jak Biedronka już wie, jaki potencjał ma to Miraculum, tak czy siak korzysta z szczęśliwego trafu dokładnie w taki sam sposób jak zawsze. Jedyne co się zmienia to to, że od tego momentu może sobie tworzyć amulety przeciwakumowe. Na czym polega problem? Jak sama Ruda Kitka powiedziała, ogranicza ją jedynie wyobraźnia i może tworzyć dokładnie to, co jej się zechce. I przykładem tego może być ostatni special, czyli Demonka i Czarci Kot. Swoją drogą propsy za tytuł, bo to naprawdę fajnie brzmi. W którym to mamy złe wersje naszych superbohaterów standardowych, w której to ta zła Biedronka robi dokładnie to, o czym mówię, bo korzysta w walce ze szczęśliwego trafu, żeby tworzyć przedmioty, które jej są potrzebne w walce. To ona decyduje, jakie to mają być przedmioty i robi to notorycznie. Dosłownie trzaska każdy konkretny wybrany przez nią przedmiot jeden po drugim. Podczas kiedy nasza Biedronka przez bite pięć sezonów po prostu robi sobie loterię. A w temacie Demonki Czarciego Kota, która wyjaśnia nam jedną ciekawą rzecz, jeśli chodzi o sposób działania ogólny Miraculów i to będzie nam teraz właśnie potrzebne. Jak wiadomo, po wykorzystaniu mocy Miraculum zostaje nam kilka minut do przemiany zwrotnej, co jak właśnie w specjalu nam tłumaczy Tiki, jest takim zabezpieczeniem dla młodszych posiadaczy Miraculum, którzy nie są w stanie wykorzystywać tej mocy tak samo jak dorośli, którzy mogą to robić bez przerwy, bez przemiany zwrotnej. Tak jak Władca Ciem, który może posyłać akumę za akumą i może wykorzystywać swoją moc i nic mu się nie dzieje, ale młodsi nie mają tej energii życiowej wystarczająco dużej, żeby utrzymać ten proces, więc jest to zabezpieczenie, które wywołuje przemianę zwrotną. Nawiasem w przypadku złej wersji Biedronki i Czarnego Kota to zabezpieczenie nie działa, ponieważ oni są skłonni wykorzystać pełną moc Miraculów, niezależnie od konsekwencji, jakie się z tym wiążą. Ale trochę za bardzo się rozjechałem z tematem. Jak to ma się do naszej standardowej, zwykłej Biedronki, u której to zabezpieczenie jak najbardziej działa, bo używa szczęśliwego trafu, zaczynamy jej pikać kolczyki, pozostaje parę minut do przemiany zwrotnej i dalej wiadomo. Tylko dlaczego to nie działa w momencie, jak tworzy amulety przeciwakumowe? I żeby nie było, to też nie jest tak, że może sobie wykorzystać drugi szczęśliwy traf kosztem na przykład natychmiastowej przemiany. Nie, zużywa jedną moc i tyle, i musi czekać na przemianę zwrotną. Więc jak mam to w takim razie rozumieć, że Biedronka ma poza tym szczęśliwym trafem jakąś taki wytrych szczęśliwego trafu, dzięki któremu może tworzyć te amulety praktycznie bez ograniczeń? Znaczy wiadomo, tworzy jeden, ale tak czy siak nie ma to wpływu na działanie Miraculum.
Więc dlaczego nagle pojawia się jakaś zdolność, która olewa te wszystkie ograniczenia? A tak w temacie jeszcze ograniczeń tych amuletów przeciwakumowych. W którymś momencie Władca Mroku dostaje jeden z tych amuletów przeciwakumowych w swoje ręce, dzięki czemu może je zbadać i ustalić, jak ono działa, i dzięki temu stworzyć swoje mega akumy, które przebijają się przez te amulety. Ale pamiętacie, jak Ruda Kitka mówiła Biedronce, że tak naprawdę ograniczają tylko wyobraźnia? Więc dlaczego Biedronka od momentu, w którym pojawiają się mega akumy, nic z tym nie robi i nie jest w stanie stworzyć amuletu, który jest w stanie pokonać te mega akumy? Znaczy wróć, nie jest w stanie, nie jest w stanie, nawet nie próbuje. I wracając jeszcze do ograniczeń mocy Miraculum, bo samo tworzenie tych amuletów to nie jest jedyny wytrych. Bo poza działaniem szczęśliwego trafu mamy z jakiegoś powodu oczyszczanie akum, no i oczywiście niezwykłą Biedronkę, od której zacznę. Niezwykła Biedronka, czyli zdolność faktycznie tworzenia, a dokładniej naprawy tego, co zniszczył złoczyńca lub potwór, w zależności od tego, czy padnie na akumę, czy na amoka, ewentualnie obaj naraz, bo to też się zdarza. No i tyle, i tu nie ma się do czego przyczepić, jest to zdolność faktycznie pasująca do Miraculum Biedronki, jest też konkretny zamysł tego, że naprawia zniszczenia szkody wyrządzone przez tych złoczyńców. I to w sumie działa zaskakująco dobrze, bez żadnych błędów logicznych, ale ta zdolność jest niewiarygodnie opecka. Zacznijmy od tego, że niezwykła Biedronka naprawia wszystkie szkody, jakie tylko wyrządzi złoczyńca. Więc cokolwiek on by zrobił, nie wiem, zrzucił atomówkę na Paryż i wszyscy by wybuchli i zginęli, niezwykła Biedronka jest w stanie wszystko naprawić i przywrócić do życia miliony osób. Poza tym czas również nie jest panem tej mocy za bardzo, ponieważ jest w stanie naprawić szkody, które zostały wyrządzone przeszło sto pięćdziesiąt lat temu, jak to miało miejsce w przypadku Żarłoka. I żeby nie było, że ja z tą atomówką żartuję, bo biały kot dosłownie pokazał nam, że niezwykła Biedronka łączy w sumie obie funkcje. Jest w stanie naprawić absolutnie wszystko, łącznie z praktyczną apokalipsą, totalnym zniszczeniem Paryża i Księżyca. Poza tym robiąc to dodatkowo jeszcze w alternatywnej rzeczywistości, będąc w tej swojej, oczywiście to z pomocą Króliksa, ale mimo wszystko. Także niezwykła Biedronka jest przesadnie opecka, bo jest w stanie naprawić absolutnie wszystko, absolutnie wszędzie, absolutnie nieważne kiedy to się wydarzyło. Oczywiście zamysł logiczny pozostaje, bo jeśli te szkody zostały wyrządzone przez, nie wiem, ofiarę Akumy czy potwora jakiegoś, no to oczywiście to naprawi i tu jest wszystko spokojnie. Aczkolwiek może jeszcze zastanawiać fakt, dlaczego w ogóle istnieje taka specjalna moc, która jest w stanie odwrócić szkody innych Miraculów. I tutaj oczywiście też piję do oczyszczania akum i amoków przez Miraculum Biedronki akurat, bo to też wydaje się dziwne, że jest w stanie zrobić coś takiego. Ale może to oczywiście wynikać z faktu, że Biedronka jest jednym z tych dwóch najpotężniejszych Miraculów, stojących, że tak powiem, wyżej w hierarchii od tych pozostałych. Więc można powiedzieć, że może istnieją faktycznie jakieś tam mechanizmy, które pozwalają odwrócić szkody tych poniższych Miraculów, ale z jakiegoś powodu Czarny Kot też się na to łapie, bo niektóre kotaklizmy również zostają naprawione przy użyciu niezwykłej Biedronki. Takim najprostszym przypadkiem może być oczywiście Biały Kot, gdzie no oczywiście dopakowany akumą, ale mimo wszystko kotaklizm rozwali pół księżyca.
Ale z drugiej strony mamy też special z Nowego Jorku, w którym to Czarny Kot w trakcie walki ze złoczyńcą przypadkiem rozwala Uncanny Valley. Odmawiam użycia polskiego tłumaczenia. Która to łapie się na naprawienie przez niezwykłą Biedronkę właściwie chyba tylko dlatego, że to działo się podczas walki ze złoczyńcą. Jeszcze takie małe teoretyzowanie z mojej strony, bo jeśli rozumiem, że w takim razie niezwykła Biedronka jest w stanie naprawić szkody wyrządzone przez Miraculum niższego rzędu, na przykład podróże w czasie królika. I jeśli tak, to to Miraculum jest pieruńsko-opeckie i właśnie tak podsumowałbym Miraculum Biedronki. Pieruńsko-opeckie. Bo mamy Miraculum tworzenia i siłą rzeczy odtworzenia, które jak już się dowiadujemy nie ma praktycznie żadnych ograniczeń i ogranicza nas jedynie wyobraźnia. I z logicznego punktu widzenia chyba tylko to faktycznie ogranicza bohaterów, bo problem tego Miraculum polega na tym, że nie ma ono właściwie żadnych ograniczeń, żadnych praw jako tako nimi rządzących. No mówiłem, niezwykła Biedronka musi wymagać tego, że to złoczyńca musiał wyrządzić szkodę, aczkolwiek to też nie wiadomo, jak dokładnie działa ta konkretna moc. Szczególnie, że dodatkowo mamy jeszcze oczyszczanie akumy, oczyszczanie amaków. Możemy więc założyć, że są jeszcze jakieś dodatkowe moce, które są przystosowane pod inne Miracula, ponieważ Biedronka jest tym nadrzędnym Miraculum, to się nie zmienia. Ale problematyczne jest to, że to Miraculum, które może zrobić absolutnie wszystko, nie jest w żaden sposób w tym celu wykorzystywane. Biedronka cały czas korzysta ze szczęśliwego trafu cały czas w taki sam sposób, tworzy amulety przeciwakumowe właściwie od ręki w momencie, jak się dowiaduje, że może to zrobić, czego już później nie robi w momencie, kiedy pojawiają się mega akumy. Więc jakby jest tutaj trochę zmarnowany potencjał wykorzystywania tego Miraculum, który ma ogrom właściwie funkcji, zdolności i mocy. I samą opeckość Miraculum Biedronki, czyli tego, że może zrobić absolutnie wszystko, może tłumaczyć fakt, że jest właśnie tym najwyższym nadrzędnym Miraculum, jednym by wszystkie zgromadzić, jednym by... No właśnie nie jedynym. I tutaj wchodzi nasze drugie nadrzędne Miraculum, które z jakiegoś powodu nie jest aż tak kompleksowe jak jego partner, partnerka. I może warto się zastanowić dlaczego, co nie zmienia faktu, że nie jest opeckie. I ponieważ nie jest tak kompleksowe jak Miraculum Biedronki, zapewne będę omawiać je krócej. Zacznijmy. Miraculum Czarnego Kota, czyli pierścień Czarnego Kota noszony przez Czarnego Kota, musiałem, jest Miraculum niszczenia i posiada dokładnie taką moc, na jaką Miraculum niszczenia może sobie pozwolić, czyli niszczy. Absolutnie wszystko. Bez żadnego ale. Bo moc kotaklizmu pozwala niszczyć czarnemu kotu wszystkiego, czego się dotknie. Aczkolwiek nie tak bardzo wszystkiego, o czym za moment. A właściwie to teraz, bo jeśli chodzi o wachlarz zdolności czarnego kota, to w porównaniu do Biedronki, jak widać, no nie ma za bardzo czym się popisać. Ale to może nie wynika o tyle z marnocentryzmu, że Biedronka musiała dostać jakieś power-upy, co z faktu, że Miraculum Czarnego Kota ma moc potężną i opecką i genialną w swojej prostocie, bo jest w stanie niszczyć rzeczy absolutnie bez ograniczeń. Czyli mocą kotaklizmu czarny kot może sobie zniszczyć albo jakiś, nie wiem, malutki gwizdeczek, albo pieprzony księżyc! Co prawda tutaj mowa o białym kocie, ale to też nam pokazuje, co by się stało, gdyby czarnemu kotu zdjąć wszystkie ograniczenia.
Mam na myśli oczywiście ograniczenie, że Czarny Kot ma tylko jeden strzał, ale hej, w Demonce i Czarcim Kocie świetnie to by zostało pokazane, co by się stało, gdyby Czarny Kot mógłby korzystać z tego bez ograniczeń, no po prostu kaskada destrukcji. Jak dla mnie ten special w ogóle wygrywa w kontekście tego, jak zostało pokazane nieograniczenie wykorzystywania mocy Biedronki i Czarnego Kota. Ale w sumie jeszcze do tego specjala wrócimy, bo pokazuje nam jeszcze jedną istotną rzecz, ale no wydaje się, że w takim razie skoro mamy moc niszczenia, które po prostu niszczy rzeczy, biorąc pod uwagę jeszcze to zabezpieczenie jednostrzałowe z przemianą zwrotną, to mogłoby się wydawać, że moc Czarnego Kota jest o tyle prosta i o tyle dobrze zrobiona, że nie ma żadnych błędów logicznych, prawda? No też nie zupełnie. Bo o ile Biedronka ze swoim szczęśliwym trafem pokazuje, że tak naprawdę nie ma pojęcia, jak korzystać z mocy nieskończonego tworzenia, tak kot w przypadku mocy nieskończonego niszczenia okazuje się być cholernie precyzyjny w tym, co robi w niektórych przypadkach. A nawet kiedy nie wie, co robi, jest to niesamowicie precyzyjne, jak w tym przypadku, kiedy trafiając Mrocznego Amora, nie ma pojęcia, co robi, a mimo wszystko precyzyjnie rozwala szarfę, do której przypięta jest przypinka. Nierzadko się też zdarza, że Czarny Kot wykorzystuje moc kotaklizmu bardzo optymistycznie, jakby to było na przykład przy lisicy, kiedy zrzucił na nią stalowe pręty, które spadły akurat tak, że stworzyły taką klatkę, żeby się nie mogła wydostać. Bo to wcale nie tak, że te stalowe pręty mogły spaść jakoś losowe i nie, ją przebić i zabić. Swoją drogą pomijając fakt, że rozwalił tylko te stalowe pręty, a nie na przykład całą wieżę Eiffla, co też pokazuje, że ma straszną kontrolę nad tym, co robi. A wydaje się, że będąc zielonym, szczególnie na początku jego przygody, nie powinien być aż tak precyzyjny w tym, co robi. Bo nie wydaje wam się, że moc absolutnego niszczenia jest rzeczą na tyle niebezpieczną, że wymaga ona absolutnego skupienia i kontroli nad tym, co się robi. I takie skupienie i kontrolę i zdolność korzystania z tego Miraculum powinno się zdobywać w czasie. To nie powinno być coś, co się dostaje od ręki praktycznie. Czy z pominięciem zabezpieczenia, ale nawet pojedynczy kotaklizm mógłby przypadkowo zawalić jakiś budynek. Aczkolwiek jest tam znany jeden przypadek, i w zasadzie tylko jeden, kiedy nieostrożny kotaklizm doprowadził do naprawdę poważnych konsekwencji. Mam tu na myśli trafienie monarcha kotaklizmem. I to jest w sumie pierwszy przypadek, kiedy trafiono żywą osobę, więc dobrze się nad tym pochylić. Pierwsze pytanie, jakie może przyjść do głowy, dlaczego monarcha nie zmienił się w proch od razu, jak to na przykład ma miejsce z czymkolwiek, czego kotaklizm normalnie dotyka. Aczkolwiek można to obronić faktem, że monarcha miał na sobie od groma mirakulów, które mogły stłumić tę energię. I podobny tego przypadek mieliśmy w przypadku samego Czarnego Kota, który oberwał kotaklizmem pochodzącym od Mirakuli. W sensie nie Miraculum, tylko ta zła Sabina z trzeciego sezonu, Miraculia. Aczkolwiek jej przypadek będzie wymagać też szerszego omówienia, ale to w przypadku Miraculum Motyla, więc można byłoby uznać, że samo Miraculum w jakiś sposób tłumi energię i nie ma aż tak destrukcyjnego wpływu jak na inne rzeczy. Ale tym oto segwayem przechodzimy do wpływania na inne Miracula właśnie, jeśli chodzi o kotaklizm, bo pierwsza rzecz to oczywiście porównanie do Biedronki, która ma strasznie kompleksowe zabezpieczenia przed jakimiś innymi mirakulami, oczyszczanie okum, niezwykła Biedronka i w ogóle. Aczkolwiek ponownie Miraculum Czarnego Kota nie potrzebuje takich dodatkowych bajerów, bo na przykład taką Akumę może po prostu wziąć i złapać i zniszczyć.
Pytanie w takim razie, dlaczego tłucze nam się przez cały serial, że Biedronka jako jedyna może pozbywać się akum, skoro Czarny Kot może po prostu złapać taką akumę i zniszczyć kataklizmem, ale no domyślam się, że to kwestie humanitarne, że motyle to też zwierzęta, nie zabijamy i w ogóle okej. Ale z logicznego punktu widzenia tak można. I ostatnia rzecz, jaką mam tu w sumie do omówienia, to kwestia tego, że jak cały czas powtarzam, są to te dwa najważniejsze, najpotężniejsze Miracula. I teraz się człowiek zastanawia, ale jak to działa w ogóle? Bo oczywiście okej, Biedronka ma moc tworzenia, Czarny Kot niszczenia i to są takie dwie podstawowe siły rządzące wszechświatem, powiedzmy, więc tutaj jest, no, ma to ręce i nogi z tego względu. No i oczywiście łączymy te Miracula i dostajemy potęgę absolutną, czyli moc spełnienia dowolnego życzenia, co nam się żywnie podoba właściwie. I jakby się zastanowić, to chyba jest jedyna niesamowita, nadrzędna rzecz, która wyróżnia te dwa Miracula od innych, bo oczywiście można korzystać z więcej niż jednego Miraculum naraz, to nikt nie broni. Ale to też nie jest tak, że jak się połączy dwa jakieś Miracula, no to dostajemy jakąś nową specjalną moc. Jakby zawsze one są oddzielne i faktycznie tylko to wyróżnia chyba Biedronkę i Czarnego Kota, bo czy poza tą mocą absolutną te dwa Miracula faktycznie jakiekolwiek są ważniejsze od innych?
Eee, nie.
I tym oto półotwartym pytaniem myślę, że skończę, bo lepiej będzie chyba na to odpowiedzieć, omawiając po prostu kolejne Miracula, bo z tymi Miraculami skończyliśmy i widzimy się w kolejnym odcinku.